W okupowanej Polsce obowiązywało jedno z najokrutniejszych praw. Za ukrywanie Żydów groziła śmierć. Nie tylko pomagającemu, ale całej jego rodzinie. Mimo tego strachu wielu zdecydowało się pomagać dalej. W Warszawie działała Żegota, jedyna w okupowanej Europie organizacja powołana wyłącznie do ratowania Żydów. Działała po cichu. Dokumenty fałszowano przy świetle świecy, kryjówki zmieniano z dnia na dzień, a każdy oddech w ciemnej klatce schodowej mógł być ostatnim. Na wsiach wyglądało to inaczej. Rolnicy kopali skrytki w stodołach. Matki przekazywały jedzenie, udając, że niosą je dla własnych dzieci. Dzieci uczyły się nie zadawać pytań. Wielu zapłaciło najwyższą cenę. Rodziny Ulmów, Baranków, Kowalskich. Zamordowane za to, że nie potrafiły odwrócić wzroku. Dziś Polacy mają ponad siedem tysięcy dwieście tytułów Sprawiedliwych wśród Narodów Świata. Najwięcej ze wszystkich narodów. To nie liczby, to imiona uratowanych i imiona tych, którzy ich ukrywali. Dziękuję, że słuchasz takich historii, bo one istnieją tylko wtedy, gdy ktoś chce je usłyszeć. I dopóki pamiętamy, dopóty ci ludzie naprawdę nie zniknęli. Obserwuj historie zhakowane, tu najważniejsze świadectwa wracają do życia. Miłego dnia, cześć.